Namiot doszedł na takiej oto długiej palecie. I aby niczego nie wyrzucać, odbędzie się teraz mały recycling. Z tej dużej palety i z tych dwóch mniejszych pożyczonych palet zrobię stół roboczy. Zastanawiam się tylko, czy taka wysokość? Ups. Czy taka wysokość? Opa. Czy zrobić to na takiej wysokości? Na tej wysokości pewnie byłoby niewygodnie, żeby cokolwiek działać. Ręce i łokcie musiałem bardzo wysoko uniosić. Idealnie było, jakby była taka wysokość. Nie chcę tych palet ściąć, gdyż są pożyczone i oddam je potem, jak skończę. Dlatego zrobię to na takiej wysokości. Jak dojdzie jeszcze tutaj tyle drugiej palety oraz płyta, to myślę, że będzie idealnie. A tu z boku na tej palecie stoi kuchnia z kampera, którą wyciągnąłem. Prawdopodobnie już nie będzie pakowana do środka, więc myślę, że będzie używana doraźnie, jak będzie tutaj potrzebna bieżąca woda, żeby na przykład umyć ręce albo ugotować sobie kawę. Pierwszy test poszycia wytrzymało. Na szczęście tylko się wypięły śledzie, bo tu wszystko jest śledziami jeszcze do gruntu przytwierdzone. Palety ustawiam górną częścią do wewnątrz. Jedna deska i jest spoko półka. Pasuje idealnie. Tam jest taki kawałek płaskiego terenu i nawet się nie kołysze na boki.
Teraz sobie jeszcze przypomniałem, że przecież mam te lampy, które kiedyś kupiłem na chyba na Shopee, tak już tym portalu, który nie istnieje. Wtedy go postanowiłem przetestować, czy faktycznie działa. No i kupiłem te lampy chyba za dwadzieścia siedem złotych za sztukę. Mogę przytwierdzić sobie teraz tam na górze. Będą dawały bardzo fajne dodatkowe oświetlenie. A że są na dwanaście woltów, to bez problemu podłączę je nawet do zwykłego akumulatora, czy też do panelu fotowoltaicznego. Na razie jest tylko takie światło tymczasowe, to jest zwykła lampka L E D na baterię, ale będzie tu jeszcze zamieszczone, jak tylko uda mi się jakieś źródło prądu zrobić, to będą tutaj takie małe lampki piętnastowatowe. Mam jedną już przy sobie, kupiłem na próbę i myślę, że niedługo pokażę Wam też, bo one są naprawdę niedrogie. Jest to świetne rozwiązanie na jakieś tymczasowe oświetlenie. Nawet do kampera można podłączyć, mimo że jest to dwieście dwadzieścia woltów, to bez problemu każda przetwornica pociągnie, gdyż ma taka lampka piętnaście watów. Przepraszam za te zakłócenia, falujące, taki efekt falującego światła. Muszę zainstalować takie, które będzie kompatybilne z tą kamerą. Miejmy nadzieję, że ta będzie. Ok, właśnie przetestowałem i to światło jest idealne, nie faluje z kamerą. Czyli będę mógł je montować w tym tymczasowym garażu. Zanim to wszystko będzie tutaj przerabiane, to na początku muszę zrobić porządki. Co też ważne, dzięki temu miejscu mogę wszystko sobie poukładać, bo jak wiecie, przy takich pracach jednym z najtrudniejszych elementów, który zajmuje najwięcej czasu, to jest znalezienie jakiejś drobnostki. Bo tu gdzieś położyłeś, tam gdzieś się sturlała, jak nie ma tego miejsca na poukładanie tego, to, na, to niestety zazwyczaj występują takie problemy. I ja sobie przygotowuję stoły pod elektronikę, pod inne rzeczy, które będę wyciągał i które będą musiały być pod ręką, a przy okazji znalazłem też coś takiego. To jest internet, który kupiliśmy w Portugalii. To był najdroższy internet do tej pory, jaki używaliśmy, bo w Portugalii nie wiem dlaczego, ale jest bardzo drogo z internetem. W Hiszpanii tego problemu nie było. Tam internet było o wiele tańszy, tam chyba za dziesięć euro, jak dobrze w promocji trafiłem, to nawet pięćdziesiąt gigabajtów albo sto gigabajtów szło kupić, a w Portugalii dokładnie za dziesięć euro dwadzieścia gigabajtów plus pięć gigabajtów ekstra, jak posiadało się numer ich tam ewidencyjny i zarejestrowało się jako użytkownik. Później Wam polecę jeszcze inną aplikację, która ułatwia trochę podróżowanie i korzystanie z internetu. I a propos, też znalazłem ten hiszpański starter z internetu. pięćdziesiąt gigabajtów i wtedy zapłaciliśmy piętnaście euro, ale potem jak już doładowywaliśmy to przez internet, to było za dziesięć euro, też około pięćdziesiąt gigabajtów, a niekiedy promka wskoczyła i tak jak już mówiłem wcześniej, można było dotrzeć nawet do stu gigabajtów. Kolejny krok, jaki tu będę robił, to montaż oświetlenia. I jak już wszystko to będzie gotowe, to można wjeżdżać busem, demontować to, co jest teraz i zaczynać przerabianie. Jeszcze troszkę przyozdobię oświetleniowo ten stół i teraz znacznie lepiej to wygląda.
Zwykły taki najprostszy pasek L E D w tym pudełku na baterię, trzy paluszki, a daje całkiem fajny efekt, który trochę uprzyjemni pracę. Wiem, fanaberia, ale zawsze chciałem taki stół podświetlony mieć. A tu wam jeszcze pokażę lampkę. Dosyć mocno świeci. Ma mocowanie z tyłu, na razie ją tylko tak powiesiłem. Wtyczka do przedłużacza piętnaście watów. Kupię drugą, umieszczę ją wtedy tam na drugim końcu namiotu. Nie będzie tego efektu falowania, bo jest inna częstotliwość tego światła i tamtego. Teraz tam świecę ze zwykłej lampki na baterię i wtedy będzie na tyle jasno, że będzie można pracować dosłownie całą dobę. Ona oczywiście będzie przesunięta tutaj na środek i jak ją puści się w górę, to światło odbite będzie o wiele bardziej rozproszone, przyjemne i przede wszystkim będzie dużo jaśniej niż takim światłem punktowym. Moi drodzy, urządzanie tego mobilnego garażu ukończone. Poustawiałem sobie wszystko mniej więcej tak jak chciałem, ale to wszystko jeszcze będzie modyfikowane w praniu, gdy wyjdzie, czego tak naprawdę bardziej potrzebuję. Czy tutaj miejsca, czy tam, czy stół jeszcze inaczej zagospodaruję. Zrobiłem sobie tutaj taki bardzo lekki stół na takim stelażu. Tu po prostu do położenia tylko jakieś ewentualnie poukładania kluczy, narzędzi, które będą potrzebne pod ręką. Drabinka, szafka na elektronarzędzia, które będzie trzeba bardziej schować. Kiedyś na pewno coś będę musiał zrobić też z podłogą, bo ta trawa, która tutaj jest, mocno ucierpi, ale ta część ogrodu będzie też rekultywowana później, więc mogę ją troszkę tutaj wydeptać, rozdeptać. Ale będę musiał coś jeszcze położyć na podłodze, aby po prostu nie brudzić w środku w kamperze, ani też nie zgubić jakiejś drobnej części, bo jak tu coś wpadnie, to będzie problem ze znalezieniem tego. Tam sobie jeszcze potem poukładam płyty budowlane, jak je przywiozę. Będzie miejsce, stelaż na kantówki, które będą potrzebne do pracy. No i co? W przyszłym tygodniu pozostaje tutaj wjechać busem i rozpocząć przeróbki. Podsumowując jeszcze po dwóch tygodniach, jak ten namiot tutaj stoi i było kilka już e, mocnych, wietrznych dni, to jeszcze nic nie zostało tutaj naderwane. Całe to poszycie jest w całości. Jak na razie dodaję, że jest to w miejscu bardzo osłoniętym od wiatru. Jest wszystko spoko. Wrzucę Wam link do tego namiotu w opis, jak to on wszystko wygląda. To jest rozmiar cztery na osiem, dwa metry wysokości po bokach, trzy dziesięć wysokości w tym najwyższym punkcie tam na szczycie. A więc jest dosyć wysoki i spokojnie nawet busem wyższym możecie sobie stanąć na środku i pracować. A, i taka prośba, nietypowa z mojej strony, bo raczej tak dziwnie do tego podchodzę, ale jak oglądacie kanał, zostawcie suba, bo mam taki cel, żeby dojść w końcu do tych pięciu tysięcy subskrybentów, co bardzo motywuje do dalszej pracy. Do tej pory gdzie chciałem podziękować Wam za wszystkie suby, które tutaj są, gdyż jest to dla mnie zaszczyt, bo jak zakładałem ten kanał, to on miał być po prostu pamiętnikiem z budowy tego minikampera. Okazało się, że może to być jakaś praca, która też jest dla Was przydatna. Dlatego bardzo Wam dziękuję. A jeśli nie, jeszcze nie zasubskrybowaliście, to dajcie suba. Bardzo miło mi będzie, jak w końcu uda się osiągnąć ten poziom pięciu tysięcy subskrybentów. A za dzisiaj dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do zobaczenia.